Bajka o Piotrusiu, który się przeziębił i nudził w domu. Pewnego dnia, w środku tygodnia, kiedy Piotruś jak zwykle biegał po podwórku, nagle poczuł, że coś jest nie tak. Zaczął kaszleć, nos miał zatkany, a gardło bolało. Wieczorem, gdy mama zmierzyła mu temperaturę, okazało się, że Piotruś ma gorączkę. Nic poważnego, zwykłe przeziębienie, powiedziała mama, ale Piotruś musiał zostać w domu. Nie pójdę do szkoły? Zapytał z nadzieją Piotruś, który z jednej strony cieszył się, że nie musi rano wstawać, ale z drugiej strony bardzo lubił szkołę i zabawę z kolegami. Nie, kochanie, dzisiaj musisz odpocząć. Wypoczynek to najlepsze lekarstwo na przeziębienie, odpowiedziała mama. I tak Piotruś został w domu. Na początku myślał, że to świetna okazja, żeby dłużej pospać i oglądać swoje ulubione bajki, ale po kilku godzinach oglądania telewizji i leżenia w łóżku zaczął się nudzić. Mamo, nudzi mi się, zawołał Piotruś z sypialni, ciągnąc kołdrę aż po same uszy. Mama przyszła do pokoju Piotrusia z kubkiem ciepłej herbaty z miodem i cytryną. Kochanie, chorowanie to nie tylko leżenie w łóżku. Można znaleźć wiele ciekawych rzeczy do zrobienia, nawet gdy jesteś chory. Trzeba tylko trochę wyobraźni, powiedziała mama, stawiając herbatę na stoliku obok łóżka. Ale co mogę robić, skoro nie mogę biegać po podwórku ani spotkać się z kolegami? Narzekał Piotruś, czując, że cały dzień będzie się dłużył w nieskończoność. Mam kilka pomysłów, odpowiedziała mama z uśmiechem. Po pierwsze, możemy razem zrobić coś kreatywnego. Kreatywnego? Zapytał Piotruś z lekką ciekawością. Tak, na przykład możemy zrobić teatrzyk z papierowych kukiełek, powiedziała mama, otwierając szufladę z przyborami plastycznymi. Piotruś nagle się ożywił. Teatrzyk? To brzmi ciekawie, ale jak go zrobimy? Zapytał, wyciągając głowę spod kołdry. Potrzebujemy tylko kilku kartek papieru, nożyczek, kolorowych kredek i trochę wyobraźni, wyjaśniła mama, siadając obok Piotrusia i podając mu materiały. Razem z mamą Piotruś zaczął rysować różne postacie. Były to zwierzęta, superbohaterowie, a nawet czarownica z ogromnym kapeluszem. Po narysowaniu postaci mama pomogła Piotrusiowi wyciąć je z papieru i przymocować do patyczków.
To będzie nasz teatrzyk. Możemy opowiedzieć dowolną historię, a postacie będą naszymi aktorami, wyjaśniła mama. Piotruś wymyślił historię o odważnym rycerzu, który wyrusza na poszukiwanie magicznego skarbu. Rycerz musiał stawić czoła smokowi i uratować księżniczkę uwięzioną w wysokiej wieży. Mama była czarownicą, która pomagała rycerzowi, a papierowe zwierzęta były jego przyjaciółmi. Piotruś zapomniał o nudzie i chorobie. Całkowicie pochłonęła go zabawa w teatrzyk. Zabawę w teatrzyk Piotruś i mama kontynuowali przez dłuższą chwilę, wymyślając coraz to nowe przygody dla swoich papierowych postaci. Po teatrzyku mama spojrzała na Piotrusia z uśmiechem. A teraz, kiedy nasz teatrzyk skończył przedstawienie, może trochę odpoczniesz i poczytasz książkę? Zaproponowała. Książkę? Piotruś nie był pewien, czy to dobry pomysł, ale jego ulubiona książka leżała na półce. Tak, książka to świetny sposób na spędzenie czasu, kiedy nie możesz biegać ani grać na podwórku. Możemy razem poczytać, albo, jeśli chcesz, możesz sam wybrać coś ciekawego do przeczytania, powiedziała mama, podając Piotrusiowi jego ulubioną książkę o przygodach piratów. Piotruś po chwili zastanowienia otworzył książkę. Zaczął czytać, a jego wyobraźnia szybko przeniosła go na pokład statku pirackiego, gdzie wiatr świszczał w żaglach, a morze falowało pod stopami. Był kapitanem statku, a załoga składała się z odważnych marynarzy. Książka wciągnęła go na dobre. Po kilku rozdziałach Piotruś spojrzał na mamę. Mamo, piraci są niesamowici. Mogę być piratem? Zapytał z entuzjazmem. Oczywiście, w naszej wyobraźni możemy być kim tylko chcemy, odpowiedziała mama. Kiedy Piotruś skończył czytać książkę, poczuł, że znów zaczyna się nudzić. Leżenie w łóżku nie było jego ulubionym zajęciem, ale z drugiej strony wiedział, że musi odpoczywać, żeby szybko wrócić do zdrowia. Mamo, co jeszcze możemy robić? Zapytał. Mama uśmiechnęła się i wyciągnęła z szuflady pudełko pełne zagadek i łamigłówek. Możemy rozwiązać kilka zagadek albo zagrać w grę logiczną. Co ty na to? Zaproponowała. Piotruś z początku nie był przekonany, ale mama zaczęła zadawać mu różne zagadki. Jakie zwierzę ma cztery nogi, ale nie chodzi? Zapytała mama, patrząc na Piotrusia z tajemniczym uśmiechem. Piotruś pomyślał przez chwilę. Krzesło! Krzyknął z radością, gdy odpowiedź przyszła mu do głowy. Mama roześmiała się. Dokładnie, a teraz twoja kolej, powiedziała.
Piotruś szybko wymyślił własną zagadkę, a potem kolejną. Zagadki okazały się świetnym sposobem na nudę. Piotruś był zafascynowany różnymi łamigłówkami i zagadkami, które razem z mamą rozwiązywali. Kiedy minęło już trochę czasu, a Piotruś poczuł, że zaczyna się znowu nudzić, mama miała kolejny pomysł. A co powiesz na to, żebyśmy stworzyli mapę przygód? Możemy wyobrazić sobie, że jesteśmy odkrywcami i wyruszamy na poszukiwanie skarbów, zaproponowała. Piotruś od razu się zgodził. Wyjęli dużą kartkę papieru i zaczęli rysować. Mama narysowała góry, lasy i rzeki, a Piotruś dodał ukryte skarby i niebezpieczne zwierzęta, które trzeba było ominąć. Na końcu narysowali wielki X, który oznaczał miejsce ukrycia skarbu. Mapa była pełna kolorów i detali. Piotruś i mama spędzili dobrą godzinę, tworząc swoje dzieło, a potem bawili się w wyobrażoną wyprawę. Kiedy tata Piotrusia wrócił z pracy, Piotruś od razu opowiedział mu o wszystkich przygodach, które przeżył w ciągu dnia. Byliśmy piratami, odkrywcami i robiliśmy teatrzyk z papierowymi kukiełkami, powiedział z radością. Tata uśmiechnął się i pogładził Piotrusia po głowie. Wygląda na to, że świetnie się bawiliście, mimo że musiałeś zostać w domu, powiedział tata. Tak, nudziło mi się na początku, ale teraz wiem, że nawet kiedy jestem chory, można znaleźć fajne rzeczy do robienia, odpowiedział Piotruś. Tata usiadł obok Piotrusia i zaczął przeglądać mapę przygód, którą chłopiec stworzył z mamą. Piotruś był dumny ze swojego dzieła i pokazywał każdy szczegół. Następnego dnia Piotruś czuł się już dużo lepiej. Kaszel ustąpił, a gorączka zniknęła. Mama powiedziała, że następnego dnia będzie mógł wrócić do szkoły. Już mi lepiej, ale ten dzień w domu wcale nie był taki zły, powiedział Piotruś, uśmiechając się do mamy. Mama spojrzała na niego z uśmiechem. Wszystko zależy od tego, jak patrzysz na sytuację. Zawsze można znaleźć coś ciekawego, nawet w nudnym dniu, powiedziała, podając Piotrusiowi jeszcze jeden kubek ciepłej herbaty. I tak Piotruś nauczył się, że nawet gdy jesteśmy chorzy i musimy zostać w domu, można znaleźć wiele sposobów na nudę, a wyobraźnia jest naszym najlepszym przyjacielem. Koniec.